No siema, takie Audi mi przywieźli A3 na lawecie. Dzisiaj, nie, no dzisiaj. Słuchajcie, jest włączony zapłon. Ja wiem, że tego nie widać, że jest włączony jakby, ale jest włączony i jak się dobrze przyjrzycie, nie wiem, czy to będzie na filmie widać, i pulsuje tylko, żarzy się tak jakby bardzo, bardzo słabo kontrolka ładowania. Ja to widzę, nie wiem, czy na filmie to będzie widać. Nic poza tym nie ma. Ani wskaźnik paliwa nie działa, ani ciśnienia oleju i tak dalej, nie? I teraz patrzcie na to, może się uda. Przekręcam na rozruch. Patrzcie, kręci, nie zapala, nie? Teraz tak, cofam kluczyk. Nagle, kurwa, wszystko działa. Paliwo jest, wskaźniki są. Auto pali. Tak, słychać, że pali, nie? Odpalone auto. Zresztą obrotościomierz widać, że jest, nie? Teraz nie wiem, czy znowu to się zrobi, ale już chyba nie. Teraz będzie działać za każdym razem. A wyjmę, wsadzę kluczyk. No i teraz wszystko, kurwa, działa, no. Ech, a u faceta na podwórku w ogóle nie chciało zatrybić to. Nie wiem, była luźna klema, dokręciłem, nie pomogło. Błędów żadnych nie widzi sterownik. No teraz za każdym razem będzie działać. Postoi z godzinę, czy tam jakiś czas i nie będzie znowu działać. I nie wiem, ja obstawiam kostkę stacyjki, tak mi się wydaje na początek. Czekajcie, jeszcze raz spróbujemy. Tak mi się wydaje, że to może być kostka stacyjki. No teraz będzie działać pierdolony, kurwa, za każdym razem, no. Co prawda właściciel zgłaszał mi ten problem, właśnie, że czasami tak się dzieje, czasami nie. W końcu umarło. Było tak jak na początku filmu pokazywałem z tą kontrolką żarzącą. Wyciąganie kluczyka, wkładanie nic nie dawało. Kurwa, teraz za każdym razem działa. Ale mówię, za godzinę postoi, po godzinie znowu będzie to samo. Że tak podejrzewam, nie? Czyli to tolotek, nie? No nie wiem, może ktoś taki przypadek miał. Ja tam jakimś elektrykiem nie jestem. Myślę, że to będzie kostka stacyjki, no tak mi się wydaje bynajmniej. Kostka jest niedroga, tam tania, parę dziesiąt złotych kosztuje, tam nie wiem, 30-40 złotych. Także zacznę od tej kostki, zmienię kostkę. No i tyle, no. Po co więcej kombinować. I zobaczymy, co będzie po wymianie tej kostki, nie?
Także tak to wygląda. 1.8 turbo, 150 koni w automacie. Też się zastanawiałem, czy, wiecie, wyłącznik automatu tam działa, nie działa, bo też to, ale to kurwa w chuj. Mieniałem biegi wcześniej, kurde, i nie było szans tego auta uruchomić w ogóle. Dzisiaj jest tak, że kurde, teraz jeszcze raz z ciekawości, kurde. Ach, spróbujemy. No teraz działa za każdym razem, no nie wiem. Albo jakiś przekaźnik się wiesza, ale zacznę od wymiany kostki stacyjki, bo jest to niedroga opcja, także no chyba że ktoś ma taką Audi, czy miał taki przypadek, może da znać w komentarzach, bo tam widzę dużo jest mechaników, jakichś tam lakierników u mnie na kanale. Może ktoś ma pomysł na takie coś, ale mówię, no ja zacznę od wymiany tego całego bębenka, stacyjki, czy jak to tam nazwać, nie? Tak mi się wydaje. No. I tak o, właśnie. Także no dzisiaj to tyle, no. Taki krótki film z taką dziwną rzeczą. Na razie.